Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: Pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: Pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: Weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, dzisiejsze święto parafialne, zwane potocznie odpustem, skłania nas do zastanowienia się, czym jest parafia i co w niej się dzieje. Parafia jest miejscem administracyjnym, powiem tak w skrócie, jaki mam plan tej medytacji, miejscem administracyjnym, gdzie udzielane są sakramenty, szczególnie sakrament pojednania pokuty, sakrament Eucharystii, gdzie mocą Ducha Świętego budujemy wspólnotę i otrzymujemy łaski również odpustu, czyli darowania kary doczesnej za grzechy odpuszczone co do winy. Taki jest plan. Co z tego wyjdzie, to już Duch Święty, że tak powiem, jest jego mocy. Otóż pierwsze chciałbym przybliżyć troszeczkę samo pojęcie parafii, słowo parafii. Ono występuje w dwóch odmian, w dwóch formach: parafia bądź parokia. To jest to określenie wywodzące się z łaciny, a jeszcze swój źródłosłów ma w Grece i oznacza, wywodzi się z greckiego paraoikos, to znaczy obok domu. A parafia wywodzi się również z greckiego parafyo, czyli rosnąć obok, czyli obok domu wzrastamy przy. Jest miejsce takie, w którym ma osoba, która mieszka w parafii, funkcjonuje w niej, ma możliwość wzrastania. To jest takie miejsce przy naszych domach, przy naszych osiedlach, przy naszych miejscach zamieszkania w świecie. Jest to miejsce, gdzie mamy możliwość wzrastania w wierze dzięki łasce Ducha Świętego. Duch Święty w sposób szczególny asystuje temu dziełu ze względu na wezwanie, pod którym ta parafia została erygowana, po którym powstała. I On jest tutaj <clears throat> w sposób szczególny gospodarzem i asystuje nam w tej rzeczywistości. Natomiast trzeba mieć świadomość, Że parafia jest czymś, co jest organiczną rzeczywistością duchową. To nie jest kwestia samego kościoła, budynku fizycznego, w którym my się gromadzimy, a to jest cały organizm ludzki, na który składają się osoby, które się w niej funkcjonują, które się angażują bardziej bądź mniej, czasami są omadlane jako nieobecne, czasami są omadlane jako niewierzące, wierzące niepraktykujące, ale wszystkie osoby, które mieszkają na terenie parafii, są omadlane właśnie w tym miejscu. To miejsce jest źródłem łaski wobec tych osób, które mieszkają przy domu. Para oikos. Wszyscy ci, którzy funkcjonują jakby poprzez styk takiej osmozy łaski, która się stąd wywodzi, a ta łaska zasadniczo płynie z Najświętszego Sakramentu, który schowany jest w tabernakulum, kiedy Pan Jezus tam jest ukryty pod postacią chleba. I parafia jest pewnym rodzajem organizmu, który jest stały. Zmieniają się proboszczowie, zmieniają się duszpasterze, zmieniają się okoliczności, a parafia zawsze jest. Ja kiedy byłem proboszczem na Młocinach, próbowałem z większym czy mniejszym skutkiem, ale chyba z większym, uświadomić im, żeby oni mieli poczucie, że to jest ich. Ja pamiętam, że kiedy wymieniałem okna w parafii i podejmowałem taki wysiłek dość duży gospodarczy, to powiedziałem, okna wieją, dziury są takie, że po prostu grzejemy Panu Bogu w okno. I to jest idea, żeby to usprawdzić, żeby to zrobić. Natomiast wiadomo rzeczą jest, że ja tych okien na plecy nie wezmę i nie zabiorę ze sobą. To jest dla waszych dzieci, dla waszych wnuków, ponieważ one tutaj się chrzczą, one tutaj przyjmują Komunię Świętą, one tu przychodzą na mszę świętą, one tu są spowiadane. To jest ich, to jest wasze. I na przykład poczucie, to widzę na przykład, to myślę, że to wynika z faktu, że ten jeden z bardziej udanych brył, ta jedna z bardziej udanych brył architektonicznych, architektury kościelnej, sakralnej w Warszawie powstała dzięki pracy ludzi, którzy się w to zaangażowali. Którzy budowali, sami wnosili cegły, budowali, stawiają to i cały czas mają poczucie, że to jest ich. To nie jest jakiś obcy twór, tylko to jest coś, co funkcjonuje w ich rzeczywistości, ponieważ oni tu mogą przyjść, oni się mogą tu wyspowiadać, oni mogą tu ochrzcić dzieci, oni tu mogą posiedzieć przed Najświętszym Sakramentem, uspokoić nerwy, mogą uspokoić swoje zaburzone życie. To jest ich miejsce. I na przykład jak widzę, jak jest takie to poczucie, na przykład teraz jak jest budowana, kończy się już ta kaplica adoracji Najświętszego Sakramentu i to bardzo widać, że jest poczucie współodpowiedzialności, że jest ta pierwsza niedziela miesiąca, jest składka na pracę przy kościele, to wiadomo rzeczą jest, że to zostaje tutaj, na pokolenia. To nie jest coś, że idzie w powietrze.
Zresztą przy uczciwości księdza proboszcza to już w ogóle jest, nie ma co do, że tak powiem, co do tego żadnego, powiedziałbym, ale tu widzę taką jako gość w swoiście obok mieszkający, para ojkos też przyjeżdżający tu też gościnnie, to widzę tę tkankę czujności i wrażliwości na to, że to jest miejsce moje, to jest miejsce przy moim domu, to jest miejsce, gdzie ja wzrastam, to jest moja parafia, czyli parafyo, gdzie ja wzrastam w mocy Ducha Świętego, bo tu Duch Święty jest w sposób szczególny tutaj obecny, jest w sposób szczególny gospodarzem. I on przejawia się poprzez takie trzy elementy, które chciałbym dotknąć. Pierwsze to jest to, które dzisiaj w Ewangelii mamy, którym odpuścicie, będzie odpuszczony, którym zatrzymacie, będzie zatrzymane. Sakrament pojednania i pokuty. To w tych budkach, tych konfesjonałach odbywa się to tajemnicze działanie Ducha Świętego, który duszę zranioną poprzez grzech oczyszcza łaską swojej mocy, dając jej pokój serca, która jest później wzmacniana Najświętszym Sakramentem poprzez Komunię Świętej. Proszę zwrócić uwagę, że dzięki świętu dzisiejszemu po odpust to nie są te wuzetki, które tam schodzą, czy tam ten chleb orkiszowy, który jest zdrowy w cały świat i wart jest spożywania, czy też grochówka, która zjechała tam przed jakieś pół godziny temu, czy jakiś inny tego element. To są akcydentalia, to są rzeczy dodatkowe. To są rzeczy, które są pewnym elementem urozmaicającym całą tę, podkreślającym wagę, no, solemnitas tego wydarzenia, ale głównym, i to wam uczymy was tego i przypominamy, głównym elementem całego dzisiejszego spotkania naszego liturgicznego jest odpust. Odpust, który nie jest rozumiany w tym pejoratywnym określeniu, wyśmiewanym niejednokrotnie przez osoby nierozumiejących sprawy, z takim no, prymitywnym, powiedziałbym, postrzeganiem tej rzeczywistości poprzez baloniki na druciku i piłeczki na gumce i obwarzanki i watę cukrową. Tak się to kojarzy, że to są takie no tandetna, że tak powiem, taka no, tandetne kramarstwo takie, to z tym się odpust kojarzy. Odpust, to wam przypominam, jest odpuszczeniem kar doczesnych za grzechy odpuszczone co do winy. I on zwłaszcza dzisiaj poprzez pobożne nawiedzenie Kościoła, czyli dzisiaj przez to, że jesteście tutaj na mszy świętej, że przyjmiecie Komunię Świętą, jesteście wyspowiadani, czyli jesteście w stanie łaski uświęcającej, możecie uzyskać odpust za swoje grzechy, które macie odpuszczone co do winy. Bo grzech odpuszczony co do winy niesie za sobą karę doczesną. Jeśli jej nie dostaniesz tutaj, nie oczyścisz duszy swojej nieśmiertelnej, to będziesz siedział w czyśćcu. I na tym polega odpust, że ci Pan Bóg skraca czyściec. I zyskując łaskę miłosierdzia właśnie dzisiaj, poprzez to nawiedzenie, poprzez modlitwę według intencji Ojca Świętego, możesz ją zyskać dla swojego zmarłego albo dla siebie.
I to jest w sposób szczególny akt miłosierdzia, który otrzymujemy właśnie przez to, że jesteśmy w parafii. To jest element paraoikos i parafeos, czyli parafia i parokia, czyli miejsce, w którym ja jestem obok mojego osiedla, wzrastam w łasce Ducha Świętego, który daje mi miłosierdzie, który mi przebacza, który dzięki wysłużonej łasce miłosierdzia Bożego na krzyżu przez Pana naszego wysłużone, ja mogę z tego skorzystać. Ale to jest to specyficzne miejsce. Proszę, ktoś mi powie, a proszę księdza, no ale jak jest w szpitalu, ktoś przyjdzie kapelan i kapelan wyspowiada. Jasne, oczywiście, tylko że ten kapelan przynależy do konkretnej parafii. Zawsze kapelan, zawsze dom opieki, szpital, szkoła, cokolwiek należy do parafii, do terenu, do której on należy. I ksiądz, który z reguły tam przychodzi, przychodzi z parafii, bo z reguły mieszka w parafii. I to jest coś, co warto jest uświadomienia, że to jest wasze. I to jest źródło waszego wzrastania w łasce miłosierdzia. I w sposób szczególny będzie się to przekładać na dar, jakim jest owoc Ducha Świętego. Jest nim pokój i zgoda, i harmonia. Działanie Ducha Świętego u Galatów w 5 rozdziale u Galatów mówi o tym, że owocem Ducha Świętego jest pokój, radość, miłość, harmonia, zgoda itd., itd. To jest efekt działania Ducha Świętego. Na miarę otwarcia się na Ducha Świętego będziesz człowiekiem pokoju, będziesz człowiekiem budującym pokój, będziesz człowiekiem zasypującym rowy, budującym mosty, człowiekiem, który buduje organiczną rzeczywistość. Nie będziesz człowiekiem rozłamowym, kłótliwym, człowiekiem swarliwym, człowiekiem, który rozkłada, tam gdzie się pojawi, to się tak jak korzeń gorzki, który pnie się w górę, który się rozkłada wszystko, tylko jest człowiekiem, w którym owa łaska Ducha Świętego przynosi konkretny owoc. I warto byłoby sobie zastanowić się, czy ja jestem człowiekiem wprowadzającym pokój. I druga sprawa to jest kwestia tego przebaczenia. Komu odpuścicie, będzie odpuszczone, komu zatrzymacie, będzie zatrzymane. To jest tekst, na bazie którego funkcjonuje sakrament pojednania i pokuty. Ale proszę pamiętać o tym, że przebaczenie osobiste, które wprowadza właśnie pokój i zgodę, jest warunkiem sine qua non, żeby ten pokój zaistniał. To wielokrotnie powtarzałem, ale pozwolę sobie to jeszcze raz uświadomić. Przebaczenie jest odcięciem się od sprawcy. Podstawowym elementem, żebyś ty mógł zaleczyć, żeby ci Pan Bóg mógł zaleczyć ranę, którą ci ktokolwiek zadał, ty odcinasz się od sprawcy, od oprawcy, przebaczając mu z woli. Odcinasz linę. Bo jeżeli nie odetniesz i wspominasz to i cały czas rozdrapujesz tę ranę, to ta rana nie może się zabliźnić. Pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić, to trzeba przebaczyć z woli. To, czy się pojawia jakieś tam negatywne emocje, wspomnienie, to przebaczenie nie znaczy amnezja.
Że się pojawiają, mogą się pojawiać jakieś zdarzenia, które przypominają mi te czy inne bolesne momenty, to jest inna sprawa. Pierwszą podstawową sprawą, jeśli ktokolwiek mi w jakikolwiek sposób zawinił, ja z woli swojej mówię Panu Bogu, nie chcę utrzymać tego urazu. Chcę przebaczyć z woli, nie życzę źle temu oprawcy. Panie, Panie, dokonaj uleczenia mojej duszy, tego zranienia. Gdzie się to dokonuje? Dokonuje się w budce, którą nazywamy konfesjonałem, dokonuje się przy ołtarzu, kiedy to zostawiamy i przyjmiemy Komunię Świętą, i dokonuje się podczas osobistej modlitwy, w sposób szczególny podczas Eucharystii. To jest łaska, która płynie i tego się nie da zrobić na ulicy. Tego się nie da zrobić na skrzyżowaniu Marszałkowskiej i Jerozolimskich. To się dzieje w parafii. To się dzieje w konkretnym miejscu, w kościele, który jest takim źródłem łaski dla całej rzeczywistości, dla wszystkich ludzi, którzy w tej parafii mieszkają, ale również i dla tych, którzy do niej przyjeżdżają, bo przecież my mamy to zjawisko tak zwanego churchingu, tak? The churching, czyli to jeżdżenie po różnych kościołach Warszawy, tak, z racji, że tutaj ciepło, tam zimno, tam obrazy, tu obrazy są, tam obrazów nie ma, tu homilia dobra, tam homilia gorsza, tutaj jest parking, tam parkingu nie ma i tak dalej, i tak dalej. No społeczeństwo jest, no mamy dywersyfikację, ale generalnie rzecz biorąc, gdybyśmy nie mieli parafii, no to nie byłoby z czego wybierać. <laughs> A w sposób szczególny to jest pewne poczucie odpowiedzialności, że jestem tam, gdzie mieszkam. Paraoikos i parafeos, tam gdzie jestem w jakiś sposób przez działanie Pana Boga i Jego opatrznościowe plany, jestem w jakiś sposób związany poprzez tę więź, która wypływa z Najświętszego Sakramentu codziennie sprawowanej mszy świętej za wszystkich parafian. To jest łaska, która jest niejednokrotnie niewidzialna, trudno jest zauważalna, ale jeśli ktoś z niej korzysta i jest na nią otwarty, to wcześniej czy później to działanie subtelne, zróżnicowane, a jednak bardzo skuteczne działania Ducha Świętego może zauważyć. Paraoikos i parafeo. Parafia pod wezwaniem zesłania Ducha Świętego. Duch Święty jest tutaj w sposób szczególny obecny. Dzisiaj prosimy Go o łaskę miłosierdzia nad nami, prosimy Go o odpust za nasze grzechy, których dokonaliśmy w życiu naszym, bądź też za zmarłych, którzy sobie już więcej nie mogą pomóc. Przypominam warunki odpustu: stan łaski uświęcającej, czyli człowiek jest wyspowiadany, przyjęcie Komunii Świętej, pobożne nawiedzenie kościoła, którym jest ta uroczystość patronalna, czyli dzisiaj zesłanie Ducha Świętego, modlitwa według intencji Ojca Świętego, odmówimy krótkie Zdrowaś Mario zaraz po postkomunio i ofiarowanie odpustu za siebie bądź osobę zmarłą. Proste jak konstrukcja młotka, ale przez to, że to jest takie właśnie proste, to niejednokrotnie zaniedbywane. Przypominam, uczulam, uświadamiam, tak żeby tych łask nie zmarnować. W miejscu w sposób szczególny jest nam dany jako miejsce wzrostu do nieba, gdzie Pan Bóg nas oczekuje.